Zawsze mam problem z cudami i z tym, że zdarzają się jednym, a nie zdarzają się drugim. Nie wiem, mszę uzdrowienie, 10 wychodzi uzdrowionych, 2000 odchodzi z kwitkiem. Spoczynek w Duchu Świętym, 5 pada, ty nie padasz, ty padasz, ty padasz, ty padasz, ty nie padasz, ty nie padasz, dobra, dalej msza się toczy. W Biblii jest mnóstwo takich sytuacji, w których cuda przytrafiają się jednym, a innym się nie przytrafiają. Dlaczego?
Problem może leży w tym, że praktycznie Biblia nam pokazuje, że cuda nie są celem samym w sobie. One są tylko jakimś znakiem, jakąś zapowiedzią. Coś mają człowiekowi powiedzieć, coś zakomunikować, natomiast nie są ostatecznym celem. I to już Biblia pokazuje od początku. Oczywiście człowiek biblijny niesamowicie fascynuje się różnymi niezwykłymi sytuacjami, które spostrzega, które widzi, które całkowicie przekraczają jego możliwości i przypisuje je Bogu. Na samym początku będą to oczywiście jakieś zwykłe zjawiska przyrodnicze, kosmiczne. Wszystko to, czego człowiek nie potrafi sobie wytłumaczyć, mówi, to jest cud, to uczynił Bóg, to jest znak obecności Boga. Potem pojawiają się cuda już związane z konkretnymi osobami, a zatem uzdrowienie tej osoby, drugiej osoby. I dlaczego są te uzdrowienia? Bardzo często po to, aby potwierdzić, na przykład Bóg w tym momencie objawia się przez danego proroka, przez daną osobę. Chce coś powiedzieć, chce człowieka do czegoś wezwać. Bardzo ciekawą rzeczywistością są również cuda w historii narodu wybranego. Możemy tutaj wymienić chociażby plagi egipskie albo tą spektakularną ofiarę Eliasza, ten ogień z nieba, który strawił ofiarę na górze Karmel. Trzeba byłoby zwrócić uwagę na całą rzeczywistość, w której te plagi, te cuda, te niezwykłe zdarzenia zaistniały. Kiedy Mojżesz z Aaronem przychodzą do faraona, oni przed faraonem są reprezentantami Boga jedynego, Boga Izraela, który się objawia jako Bóg ojców Abrahama, Izaaka i Jakuba. Faraon nie zna Boga. Faraon jest reprezentantem bogów Egiptu. I wszystkie te plagi są to znaki, które mają pokazać faraonowi, kim jest Bóg Izraela. Bóg objawia wszystko bardzo stopniowo w historii i cała ta historia, właśnie te znaki, te plagi, te ofiary, te spektakularne wydarzenia, one miały doprowadzić do tego największego znaku, jakim jest Jezus Chrystus, Jego męka, śmierć i zmartwychwstanie. I również te cuda, które miały miejsce w Nowym Testamencie, kiedy Jezus uzdrawia, kiedy Jezus oczyszcza, kiedy Jezus wskrzesza nawet, one nie były celem samym w sobie. To jest ciekawe, że czasami Jezus uzdrawiał osoby, które zupełnie nawet o to nie prosiły. A i nawet nie wiedziały, co się z nimi dzieje.
Czasami uzdrawiał, widząc niesamowitą wiarę, ale czasami tej wiary zupełnie nie dostrzegał i również uzdrawiał. Dopiero później gdzieś tam z jakiegoś uzdrowienia czy znaku rodziła się wiara. Nie pozwolił nawet tym ludziom uzdrowionym ogłaszać, mówić innym o tych różnych wydarzeniach niezwykłych, po to, żeby Jezus nie był identyfikowany jedynie jako właśnie ten ziemski cudotwórca, który przychodzi tylko po to, żeby tutaj człowiekowi na ziemi dobrze się żyło.
Cudotwórca. Wiesz, ale to wciąż nie rozwiązuje tego problemu, to znaczy dystrybucji tych cudów, tak? I tego, że jednym się przytrafiają, drugim się nie przytrafiają. Co Biblia ma do powiedzenia człowiekowi, któremu umiera dziecko? I jedno dziecko zdrowieje, a moje umiera.
Cuda pokazują nam <laughs> rzeczywistość niezwykłego prymatu Boga nad rzeczywistością. Znaczy, my nie możemy Boga zmusić do wyprodukowania cudów.
Ale on nam jest potrzebny, bo to jest kwestia życia i śmierci. To jest kwestia miłości. Przecież jeżeli on mnie kocha, to powinien to zrobić.
Ale Bóg chce nam pokazać, że życie, które On nam daje, nie kończy się na tym wymiarze, który nas otacza. Że to życie, oczywiście to życie ziemskie, nasze zdrowie, ono jest niesamowitym darem, wielką wartością, ale nie posiada wartości absolutnej. Jest coś więcej. Więc jeżeli umiera dziecko, jeżeli umiera człowiek w jakichś strasznych okolicznościach, cóż my możemy powiedzieć? Lepiej nic nie mówić, lepiej zamknąć swoje usta, nie być tak jak ci trzej przyjaciele Hioba, którzy kiedy zaczęli w ogóle próbować racjonalizować cierpienie, praktycznie wszystko zniszczyli, wszystko popsuli. Cierpienia nie da się zracjonalizować, nie da się go wytłumaczyć. Jedyną rzeczywistością, która pozwala cierpienie przeżyć, jest krzyż Chrystusa. I Bóg Ojciec, zgadzając się niejako na śmierć swojego Syna, ukazuje nam, że On sam również jest bardzo blisko każdego człowieka, który cierpi, każdego człowieka, który również traci swoją bliską osobę w jakiś bardzo przedziwny, trudny i nie do końca zrozumiały sposób. Po prostu rzeczywistość cudów otwiera nas na jakąś głębszą, nieznaną rzeczywistość, której nie potrafimy zrozumieć, ogarnąć, wytłumaczyć.
Okej, ja przyjmuję tę argumentację, że odpowiedź jest po tamtej stronie, ale byłoby łatwiej, gdybyśmy wiedzieli, według jakich kryteriów to działa. Że byłoby mi łatwiej, gdybym wiedział, że Bóg w pewnych sytuacjach cudu po prostu nie może zrobić z jakichś powodów, a nie, że nie chce. Znacznie trudniej jest mi przyjąć do wiadomości, że nie chce, niż to, że nie może.
Ale tutaj przy okazji od razu objawia nam się obraz Boga, jaki posiadamy. Jeżeli my w jakikolwiek sposób nawet przypuszczamy, że Bóg może uczynić coś, co nie byłoby dla nas dobre, to już jest jakimś znakiem, że Nie wierzymy w tego Boga, który jest Bogiem miłości, Bogiem jedynym, Bogiem prawdziwym. Bóg nie może chcieć dla nas czegoś złego. I każda rzeczywistość, nawet najtrudniejsza, w ostateczności zawsze prowadzi do jakiegoś szczęśliwego zakończenia. Nawet jeżeli my w tym momencie jeszcze o tym nie wiemy.